Witajcie. Dzisiaj znajdujemy się w naszej sali treningowej i chcemy Wam powiedzieć trochę o czasoprzestrzeni, bo zwykle jest tak, że martwimy się tym, co będzie, przyszłością, albo przejmujemy się tym, co było.
Dokładnie, to jest, słuchajcie, bez sensu. Czyli my jesteśmy tu i teraz, a zajmujemy się przeszłością i przyszłością.
Dlatego będąc tu i teraz, to, o co możemy zadbać, to, co możemy zrobić, to nasze zdrowie, czyli ćwiczmy, w miarę zdrowo się odżywiajmy, myślmy pozytywnie.
Dbajmy o rodzinę, o przeżywanie każdej chwili, bo teraz żyjemy, jutro nie wiadomo, wczoraj to już nie zmienimy, czyli historii już nie zmienię.
Dokładnie.
Mogę zmienić natomiast tu i teraz, mogę zmienić podejście do tej historii, ocenę tego, co się stało. Natomiast przyszłość jest do wygrania, jeśli właśnie tu i teraz będziemy działali. Czyli zamiast się martwić o przyszłość, no to możemy kreować przyszłość.